Koalicja dla Życia i Rodziny ma dziś zaszczyt gościć Tomasza Sztrekera, właściciela kawiarni Agere Contra, to jest kawiarnia, której przyświecają wartości chrześcijańskie, założyciela inicjatywy Chrześcijańscy Single, twórcę programów, które pomogły tysiącom osób znaleźć tą swoją drugą połówkę i stworzyć, zbudować trwały, szczęśliwy związek małżeński. Witaj, Tomku.
Dzień dobry.
Dokładnie, w walentynki została wydana Twoja książka. Książka pod tytułem Koniec bycia singlem. I o tym właśnie chcemy dzisiaj porozmawiać. Skąd w ogóle pomysł na taką książkę, na taki poradnik, bo możemy tak to nazwać?
Ten pomysł to wziął się już wiele lat temu, bo ta książka powstawała około 7 lat i jest ona efektem ogromnej pracy, ale też zbioru mnóstwa historii ludzkich. Historii, które dopełniają całą tę treść od strony takiej popularno-naukowej oraz poradnikowej, a także 18 materiałów wideo, bo ona jest taką dosyć interaktywną książką.
No właśnie, tam widziałam, są kody QR, prawda?
Tak.
Mhm.
I daje to możliwość jakby pełnego spojrzenia na ten temat. A powodem tej książki było niestety ogromny problem, jaki dzisiaj mamy. Problem, który jest antykulturą bycia singlem, która połączona jest z ogromnymi problemami. Wzrasta ilość rozwodów w naszym kraju bardzo mocno, szczególnie w dużych miastach, a na zachodzie Europy blisko 50% małżeństw się rozpada w ogóle. A my w tych statystykach jeszcze jesteśmy w lepszej pozycji, ale niestety coraz to gorszej. Drugi taki powód to przez te 10 lat, kiedy prowadzę chrześcijańskich singli, stworzyłem wiele takich programów szkoleniowych, spotkań i mnóstwo osób chciało taką mieć jedną taką pigułę i prosiło, a może byś napisał. Rzeczywiście wydawnictwa do mnie się już zgłaszały kilka, dużo, dużo wcześniej, żebym coś takiego zrobił, ale ja nie czułem się wtedy jeszcze gotowy. A nastąpił taki moment, że ja jestem dzisiaj szczęśliwym mężem, tatą i mogę powiedzieć to z perspektywy już zupełnie innej, takiej, która jest pełną perspektywą, bo kiedy rozpoczynałem chrześcijański singli, to robiłem wszystko, żeby po prostu znaleźć tę drugą swoją połówkę.
Czyli sprawdziłeś w praktyce, można powiedzieć.
Zdecydowanie tak. Więc powodów było kilka, ale rzeczywiście taki najważniejszy, no to zależało mi po prostu na to, żeby inaczej popatrzeć na relacje z takiej perspektywy tej właściwej.
No właśnie, bo jest taki stereotyp, że powinniśmy się kierować sercem przy wyborze współmałżonka na przykład, prawda?
Dlaczego mówisz, że to właściwie kierowanie się emocjami w tym przypadku jest jak gra na loterii, bo tak w książce piszesz?
To serce to jest w ogóle bardzo dobry punkt wyjścia, bo to kierowanie sercem mądrym jest jak najbardziej właściwe. Ale niestety my to dzisiaj sprowadzamy typowo do emocji, do przysłowiowego zjedzenia smacznego ciastka, które potem powoduje nam ból brzucha, wzdęcia i jeszcze wiele innych powodów. No i tak niestety ludzie robią w relacjach. Nie dokonują świadomego wyboru, tylko coś się w nas dzieje, pojawiają się jakieś dreszczyki emocji, inne takie elementy. To wchodzę, bo to to. A tak nie jest. To tworzy taka antykultura właśnie ta związana z zagranicznymi filmami, gdzie oglądamy komedie romantyczne, jak coś się dzieje magicznego, w jakiś tajemniczy sposób, pojawiają się fajerwerki, no i tak się kończą często te filmy romantyczne udawanym, szczęśliwym związkiem.
Happy endem.
Tak, a te filmy niestety familijne rozpoczynają się od rozbitych rodzin, więc coś tu jednak poszło nie tak. No i ta droga, którą często te osoby wybierają na etapie rozwoju małżeństwa, no pokazuje, że nie była właściwa. I ta książka ma to za zadanie między innymi całkowicie zmienić i pokazać tę właściwą drogę do budowania relacji.
No właśnie, czy uważasz, że w ogóle wspólne wartości, czy wspólny światopogląd jest tak bardzo istotny, czy nie da się po prostu zbudować na samej miłości i przetrwać? Czy miłość nie przetrwa, jeśli mamy zupełnie różne podejście do życia?
Ja nie wiem, czy wtedy w ogóle możemy mówić o miłości, bo jeżeli kogoś wybieramy, to na podstawie czego? Na podstawie pewnych wyborów i te wybory powinny być związane z naszym osobistym, właściwym podejściem. Musimy wiedzieć, czego my chcemy. Więc jeśli nie wiemy, czego chcemy, to jak możemy wiedzieć, czy druga osoba jest dla nas właściwa? Jeżeli mamy swój kanon wartości, oczywiście, kiedy mówimy o wartościach, to są pewne wartości, którymi no, większość ludzi stara się żyć, no bo taką wartością jest na przykład uczciwość, prawda, punktualność. To są wartości jak najbardziej. Ale wartości, które na przykład są wartościami katolickimi, to już wchodzą na trochę wyższy taki level. Na przykład to jest miłosierdzie. W ogóle samo zrozumienie tego słowa nie jest już takie łatwe. No ale to są te wartości, które są troszeczkę na innym jakby etapie. I kiedy wchodzimy w relacje, a te wartości nasze się bardzo mocno rozjeżdżają, no chyba że ktoś w ogóle żyje antywartościami, hedonizmem, samouwielbieniem, zaspokojeniem siebie, swojego ciała, czy jakichś swoich potrzeb, no to nie jest wartość, prawda? Więc jeżeli nie mamy tego elementu, tak, czyli razem rozumiemy, że nie gramy przeciwko sobie, tylko w jednej drużynie i gramy razem, żebyśmy mogli strzelać bramki temu światu, ale jako już małżeństwo, to jest ten moment, który pozwala nam na spajanie naszego związku.
Wspólnego mianownika.
I tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy podobne albo najlepiej te same wartości.
Znam takie pary, które rzeczywiście, nawet ostatnio u mnie w Agere Contra była premiera takiej książki, gdzie pewna kobieta związała się z mężczyzną, który był niewierzący, zmarła, a on się dopiero wtedy nawrócił.
Mhm.
Są takie piękne sytuacje, tylko tu mówimy o skrajnych skrajnościach. Jeżeli ktoś wybiera związek po to, czy w ogóle relację z drugim człowiekiem, żeby poświęcić jemu nasze życie i ma ku temu siłę, to może to zrobić. Ale jeżeli chce mieć związek, który będzie oparty na pięknie, bo po to on jest, po to wchodzimy w relację. Jeżeli ma być oparty o wzajemny wzrost, o to, żebyśmy mogli budować te relacje na takich, a nie innych wartościach, które są naszymi wartościami, no to wtedy jednak warto szukać tej osoby, która te wartości reprezentuje.
Właśnie, bo nie o to chyba chodzi, żeby się po prostu męczyć do końca życia i jakoś, żeby jakoś to było, tylko żeby jednak iść razem w tym samym kierunku, a jeśli ktoś idzie w zupełnie innym kierunku, no to pojawia się problem.
Zdecydowanie. Dlatego, kiedy ludzie wybierają i zadają pytanie, to ja znam takich przypadków, które się udały relacje, dosłownie kilka na setki, jak nie tysiące, które się rozpadły, więc to jest rzeczywiście możliwe, ale no to tak samo jak człowiek może wygrać dużego lotka, czy tam jakiekolwiek inne, no tak, ale jakbyśmy się zapytali, ile osób z nas zna tych szalonych, którzy wygrali, no to jest niestety bardzo mały procent.
Mhm.
A to jest po prostu gra na loterii.
Mhm. No w sumie tak. No właśnie, dużo osób sobie zadaje pytanie, dlaczego cały czas jestem sama, sam? Jak to się dzieje? Dlaczego inni mogą jakoś sobie znaleźć kogoś, a ja jakoś nie mogę? Albo cały czas mi coś tam nie wychodzi. Czy to jest kwestia szczęścia? Czy to jest kwestia... Czego to jest właśnie? Gdzie jest problem?
Ja w książce to dosyć mocno opisuję i myślę, że jednym z takich najważniejszych elementów to jest moje własne podejście. Po pierwsze, takie osoby zrażają się bardzo mocno niepowodzeniami, trudnościami w swoim życiu. To jest zrozumiałe, ale to nie jest powód, żebyśmy dalej nie mogli działać. Po drugie, kiedy już te trudności pojawiają się, to ludzie niestety, ale wchodzą w takie relacje patologiczne z samym sobą i przez to są takimi kanapowcami. Zarówno kobiety, chociaż kobiety to wybierają jakby wtedy bardzo aktywne życie, bo chcą je realizować, ale kompletnie nie potrafią jakby dojść do tej drogi do szczęścia. To znaczy mam tu na myśli takie wyzwolone kobiety, które realizują się na poziomie swojej kariery zawodowej. To nie o to chodzi, że kariera zawodowa u kobiet jest zła, ale chodzi o to, że jest substytutem tego, czego tak naprawdę pragniemy. I z drugiej strony tak samo jest u mężczyzn. Tylko że u mężczyzn zazwyczaj to popada w taką apatię i oderwanie się od świata. Po prostu bycie takim kanapowcem, który siedzi, nic nie robi i po prostu ma cały świat gdzieś. Więc po prostu trzeba się wtedy ogarnąć, bardzo mocno ogarnąć i zorientować się, że moje życie nie prowadzi mnie w stronę tego, co jest szczęściem, ale tą radością, czyli radością, typowo emocją, a nie drogą długotrwałą do budowania relacji, ponieważ budowanie relacji to jest wysiłek.
To jest ogromna praca, która, żeby wyszła, musi występować z obu stron. Jeżeli występuje tylko z jednej, to po prostu jest wyzysk albo oszukiwanie. Jeżeli mamy z obu stron tą relację, to wtedy możemy mówić o szansie w ogóle na miłość. No i dalej te możliwości są w stanie nam działać. Więc często ludzie opowiadają o tym, że nikogo nie mogą znaleźć, ale nic kompletnie nie robią, żeby kogoś poszukać, bo liczą na to, że nagle, nie wiem, ktoś ich uderzy albo w magiczny sposób tak złapią jogurt bez tam, nie wiem, laktozowy czy jakiś tam kiełbaskę.
Przyjedzie książę na białym koniu.
Ten mężczyzna tak samo położy na nią rękę, popatrzą sobie w oczy. Nie, tak nie ma w życiu.
Tak jak w filmach.
No właśnie.
No właśnie, wiele ludzi szuka tej miłości, a tak naprawdę chyba gdzieś podświadomie robi wszystko, żeby nie znaleźć.
To bardzo często wynika z takich naszych również kompleksów, które mamy. Bo w książce poświęcam na to bardzo dużo taką część tego pierwszej części, właściwie pierwszego bloku powinienem powiedzieć, bo książka składa się z dwóch bloków, a tam jest wiele takich części w środku, więc w tym pierwszym bloku jedna część jest temu poświęcona, że nasz umysł trochę działa tak jak czarodziejski dżin z lampy. I kiedy zadamy sobie pytanie, dlaczego jestem sam, to odpowiem, no właśnie, bo nie mam szczęścia, bo może jestem za brzydki, bo może jeszcze nie mam wystarczająco dużo pieniędzy, bo może jestem za mało atrakcyjna, bo tysiąc innych powodów może nam się pojawić.
Bo jeszcze nikogo nie spotkałam takiego.
Jest to całkowicie błędne zadawanie pytań samemu sobie, bo dzięki temu, paradoksalnie, w sensie do dzięki w wielkim cudzysłowie, sabotujemy się. To pytanie, które powinienem sam sobie zadać, to jest pytanie, co mogę zrobić, żeby w końcu znaleźć tę drugą osobę? I wtedy ten dżin z naszej głowy zacznie nam szukać odpowiedzi. Na przykład rusz tyłek. Na przykład zastanów się, jeżeli czujesz się nieatrakcyjny, to co możesz sobie zmienić? Jeśli możesz, to to zmień, nie wiem, zacznij ćwiczyć albo zacznij szukać jakichś, nie wiem, kompetencji czy doświadczeń, które możesz nabyć, jeżeli uważasz, że jeszcze brakuje ci jakiegoś rozwoju wewnętrznego. Tam z tymi pieniędzmi to nie uważam, że to jest jakiś dobry poziom, ale jeżeli na przykład czujesz, że jesteś osobą niezaradną, a chcesz prowadzić dom i jeszcze brakuje ci jakichś środków, które pozwoliłyby ci, żeby w pełni mieć na takich warunkach, to po prostu trzeba to zmienić. Tylko że to nie są, niektóre z nich to oczywiście nie są powody, dla których mamy problem w związku. Więc trzeba znaleźć te, które rzeczywiście nas sabotują i znaleźć na nie odpowiedzi i te pytania, samo takie zadawanie pytań jest już po prostu no, niszczące nas bardzo mocno w środku.
Takich pytań właśnie do zastanowienia się nad samym sobą jest bardzo dużo w tej książce. Właściwie można powiedzieć, że poniekąd ta książka przeprowadza takie warsztaty wewnętrzne z samym sobą. I to już chyba jest ten pierwszy krok, który należy zrobić, żeby w ogóle móc wyjść do świata i zacząć szukać. Bo też wydaje mi się, że troszeczkę zamienia ta książka perspektywę z takiego, że ja będę wybierana przez kogoś, więc muszę pięknie wyglądać, więc muszę jakoś tam się zachowywać i tak dalej, żeby kogoś tam zdobyć. Tylko przekłada troszeczkę tą perspektywę na takie patrzenie, że ja Ja muszę wybrać. To ja wybieram, prawda? Kogo ja tak naprawdę chcę zaprosić do mojego życia na zawsze, do końca życia. I to jest chyba też bardzo ważne, prawda?
Tak, na pewno jest to bardzo ważny element tej książki, chociaż nie umniejszając tego, że ja muszę zadbać o siebie, czyli o to, żebym ja był osobą atrakcyjną, ale ta atrakcyjność, ja ją postrzegam trochę inaczej niż w wielu miejscach.
No tak. W poradnikach.
Może tak jest, możemy ją znaleźć. Dlaczego? Ponieważ jednym z najbardziej takich atrakcyjnych elementów jest to, kiedy my mamy w życiu pasję, kiedy żyjemy czymś, czym możemy zarazić drugą osobę.
Mhm. Mhm.
Czasami nasz wzrost, nie wiem, tam centymetry mniejsze, większe, czy wiele innych elementów, które powodują w nas kompleksy, kompletnie nie mają znaczenia, jeżeli stajemy się ludźmi, którzy coś kochają i potrafimy to, co kochamy, przekazać innej osobie i ją zarazić jakąś właśnie pasją. Dzisiaj niestety wiele osób to są po prostu chodzące zombie. Jak się zapytam kogoś, dlaczego, co jest twoją pasją, co jest twoim hobby, to praktycznie wychodzą z pracy, idą na zakupy, wracają do domu i nic nie robią.
Telewizja, internet, scrollowanie.
Tak, telewizja tak, ale właśnie, to jest ten telefon, w którym siedzimy czasami kilka godzin.
Mhm.
Ja dawno temu miałem taką sytuację, że siedziałem, brałem udział w szybkich randkach i siedziała naprzeciwko mnie bardzo fajna, naprawdę bardzo ładna dziewczyna. No i pytam się, a co lubisz robić w wolnym czasie, jakie masz zainteresowania? Nie mam. I ja mówię, no ale to na pewno coś lubisz robić. Nie. Ja mówię, a to co robisz?
Jak spędzasz wolny czas w ogóle?
O, tam obejrzę coś w telewizji, patrzę w internet. I w tym na przykład oglądaniu seriali może być głębia, bo ktoś może odkrywać coś i coś jest na zupełnie innym poziomie, analizować. Zresztą mnóstwo jest niesamowitych klubów filmowych, które to robią. Tak samo możemy w internecie mieć mnóstwo fantastycznych elementów, które pozwalają nam odkrywać ten świat, czytając o jakichś pięknych regionach, ale nie. Ona naprawdę, ja myślę, że jak ja jej zadałem to pytanie, to ja widziałem, że już muszę je trochę przerwać, bo strasznie ją zacząłem dołować tym.
Mhm.
Ale była w tym prawdziwa.
Mhm.
Mnóstwo ludzi dzisiaj kompletnie nie wie, czego chce od życia.
Mhm.
Więc to jest takie piękne zdanie, które ja tutaj napisałem, powiedział je Seneca młodszy, ja je trochę parafrazuję, natomiast tutaj napisałem oczywiście, jak ono jest w oryginale. Jeśli nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, żaden wiatr nie jest ci przychylny. Jeśli nie wiesz, czego chcesz od życia, nie masz swojej pasji, nie dążysz do czegoś, to tak naprawdę wszystko inne nie prowadzi ci do twojego celu.
Mhm. Mhm.
I tak samo jest w relacjach. Jeżeli wiemy, że coś chcemy osiągnąć i potrafimy zarazić kogoś tym naszym elementem działania, to jest coś cudownego. Ja prowadzę jeszcze taki klub, no dosyć duży, bo tam mieliśmy swojego czasu około 10 tysięcy przedsiębiorców. I pamiętam, na jedno z takich spotkań przyszedł człowiek, który zajmował się sprzątaniem.
I on zaczął opowiadać, że on tam skończył studia, nawet jakiś doktorat zrobił, ale on od zawsze pragnął sprzątać. Ja widziałem, jak on sprząta, to on śpiewał do tych kanap niemalże. Tam mówił, o, tu było tam miodzik, tu to, tu. I on się znał na wszystkich tych elementach. I on mówi, naprawdę moją pasją jest sprzątanie. Ja uwielbiam dowiadywać się, dlaczego ten środek, ale on się znał na poziomie chemicznym. To był człowiek, który był po prostu świrem na tym punkcie. Ale jego poziom świadomości i pasji, że no kto z nas, większość ludzi ma problem ze sprzątaniem. Ale słuchając jego, w jaki sposób on szukał różnych rozwiązań technologicznych, jakichś chemicznych, na wielu różnych poziomach, to było naprawdę fascynujące. Zresztą tak samo jak kobiety powiedzą, że interesują się modą. To jest super, tylko jak się interesują tą modą? Że na przykład patrzą, nie wiem, struktury materiału, jak on się dopasowuje, co się z nim dzieje, na wielu różnych poziomach. Jak wiedzą potem, jak go można ułożyć, jak dopasować, to to jest rzeczywiście jakieś zainteresowanie, a nie, że po prostu patrzę, o, czerwona bluzka, no to fajna, ta nie fajna i przeglądam katalogi. No to nie jest zainteresowanie modą, tylko po prostu bycie takim konsumpcjonistą. I tak samo jest u mężczyzn w wielu innych elementach. My chłoniemy ten świat, znaczy ten świat nas pochłania, a my jakby wchodzimy w to. A ta książka ma za zadanie mocno wyrwać, nie pozwolić na to, żebyśmy poddawali się takiej dekonstrukcji nas samych, żebyśmy nie dążyli do chwilowego zaspokojenia naszej potrzeby, ale do tego, żebyśmy w prawdzie z samym sobą dążyli do głębokiego szczęścia.
Też podoba mi się w Twojej książce takie rozróżnienie, jednak podkreślenie, że są te różnice między kobietą a mężczyzną. Kobieta inaczej widzi, postrzega, czuje, myśli. Mężczyzna inaczej. To w dzisiejszych czasach trochę jest to niepopularne.
Tak, ostatnio jeden z gości, profesor Wielomski, którego tam zapraszam do siebie do kawiarni, powiedział: wyobraźcie sobie Państwo, że cofniemy się o 20 lat temu i prezydent Stanów Zjednoczonych po wygranych wyborach mówi: mamy dwie płcie. No to wszyscy ludzie popatrzyli, no coś z tym gościem jest chyba nie w porządku. Dzisiaj, kiedy powiedział to Donald Trump, to miał owacje i to długie i ludzie byli niesamowicie zadowoleni. No to dla nikogo z nas to nie jest żadnym zaskoczeniem. Ja tutaj doszedłem do wniosku, że to jest niesamowicie ważne, żeby wejść dużo głębiej, bo poświęcam ogromną część na zrozumienie połączenia naszego ciała razem z naszą psychiką i naszą duchowością i w jaki sposób to się przekłada. I kiedy patrzymy z punktu widzenia takiego stereotypowego, no to rzeczywiście mężczyźni, którzy nie rozumieją kobiet, to patrzą, że się złoszczą, krzyczą, mają jakieś problemy, a kobiety patrząc na mężczyzn widzą jakichś agresywnych gburów. No ale to wynika z pewnego naszego uwarunkowania, z niespełnienia pewnych elementów na poziomie czasami biologicznym, albo z pewnych hormonalnych po prostu cyklów, które mają zarówno kobiety, jak i mężczyźni, które tutaj udowadniam i podpieram się niesamowicie ważnymi takimi badaniami naukowymi.
U kobiet ten cykl jest dosyć mocno jakby tak znany, prawda? Ale w różnych okresach tego cyklu kobieta inaczej patrzy na świat i inaczej odbiera też ten świat. I zadaniem mężczyzny jest zrozumieć to.
Oczywiście.
Bo kiedy my to zrozumiemy, to my wiemy, że w jednym momencie kobieta potrzebuje bliskości, a w innym momencie ja powinienem być przy niej, ale nie muszę być koniecznie <laughs> tak blisko. W jednym momencie potrzebuję, żeby kupić jej, nie wiem, dobry batonik i niech z tym batonikiem zostanie, a w drugim to ona będzie chciała mi sprawiać ogromne przyjemności. I zrozumienie tych wszystkich etapów, no u kobiet ten cykl jest, prawda, bardzo mocno związany z tym miesiącem. U mężczyzn jest on trochę wydłużony i działa troszeczkę inaczej. I związany on jest na przykład z pewnym podejściem związanym z agresją albo apatią. U mężczyzn są to trochę inne emocje, jakby inaczej to pokazujemy. I zrozumienie tych dwóch elementów, kiedy my razem, nie tylko wzajemnie mamy świadomość tych naszych różnic, ale to się przekłada na przykład na budowanie naszej relacji i na to, kiedy możemy siebie wzajemnie wspierać. To jest coś cudownego, co nam pozwala się spajać. Tak samo na poziomie naszej tej sfery psychicznej i naszych potrzeb. No inne są potrzeby kobiety w życiu, inne są potrzeby mężczyzny. I ta druga część, właśnie ten drugi blok, ta pierwsza część tego drugiego bloku jest temu poświęcona. W jaki sposób my możemy siebie zrozumieć, różnicę między kobietą a mężczyzną, a potem właśnie.
Wykorzystać w praktyce.
I tutaj już jest cały cykl dokładnie tego randkowania opisany, czyli jak my możemy komunikować się, jakie elementy działają najlepiej na kobiety, jakie najlepiej działają na mężczyzn. W jaki sposób możemy budować te relacje tak, żebyśmy potrafili siebie wzajemnie zaskakiwać i spełniać te swoje potrzeby. No bo po to wchodzimy w relacje, po to wchodzimy w małżeństwo, żebyśmy razem mogli na tym super świetnym, pięknym placu zabaw wybrać te elementy, które nam sprawią największą radochę, ale które będą nas jakby pozwalały nam wzrastać i się rozwijać.
Tak, czyli to jest nie tylko podręcznik, poradnik dla osób, które poszukują, ale również dla par już, dla osób, które już są w związkach. Jak budować, dla młodych małżeństw i tak dalej, prawda?
Ja trochę byłem nawet tak zdziwiony, bo rzeczywiście no, w ciągu tygodnia sprzedało już się ponad ćwierć tysiąca tych książek, więc biorąc pod uwagę, że nakład jest na początku nie taki duży, bo około tam 2 czy 3 tysięcy, no to jest bardzo, bardzo duża sprzedaż i mnóstwo ludzi kupuje je właśnie dla na przykład swoich dzieci, swoich wnuków i sami czytają, bo już mam naprawdę mnóstwo recenzji i to osób, które są 60, 70 plus i mówią, jak bardzo zmieniło się moje życie i patrzenie na relacje dzięki tej książce. To było dla mnie czymś tak niesamowicie przyjemnym.
O proszę.
Ostatnio przyszła taka właśnie częsta klientka kawiarni i która stała przede mną i dziękowała mi w taki sposób, że aż się czułem naprawdę skrępowany, ale widziałem w niej tą autentyczność, która pozwoliła jej dotknąć takich elementów w jej rozwoju w relacjach, które coś w niej zmieniły.
Mhm.
I to było cudowne.
Mhm.
I ona powiedziała, wiesz co, już dałam ją 3 koleżankom I jeszcze kupiłam dla czwórki młodszych ludzi, w związku z tym, czy w sensie z jej rodziny, dzieci, dokładnie wnuków już.
Mhm.
Więc to było coś tak miłego i rzeczywiście ona jest, myślę, że bardzo mocną odpowiedzią na takie zdziczenie tego dzisiejszego świata, na te dewiacje, którym my ulegamy. I to dewiacje ja już nie mam na myśli jakichś takich skrajnych, tylko mam na myśli takie, które my sami robimy, że muszę na samym początku relacji od razu pójść do łóżka, bo nie będę wiedział, czy na przykład związek mi się uda. To jest pewne skrzywienie, które my mamy.
Mit.
I to wynika właśnie z tych jakichś filmów, które oglądamy, które pokazują nam, że następuje magia. Tam, nie wiem, nagle pingwiny, renifery będą wokół nas tańczyć, jesteśmy na lodowisku w Nowym Jorku i to wszystko zaczyna się dziać. Nie. Znaczy, to też powinno być, bo powinien być
Motyle w brzuchu tak zwane.
ten romantyzm jest piękny. On daje nam ogromną siłę, ale my go możemy budować. To nie ma jedno drugiemu nie przeszkadza.
No właśnie, i to nie tylko na początku związku, ale również później.
No to właśnie wtedy nawet najbardziej powinniśmy, tylko to też jest pewna różnica, bo ten romantyzm na samym początku polega na pewnych trochę takich spektakularnych działaniach, że coś wyjątkowego. Potem okazuje się, że pomoc drugiej osobie w takiej chwili, że moja żona na przykład, kiedy ja przychodzę do domu, zdarzyło mi się tak kilka razy, że kiedy przychodzę i nie wiem, coś jej kupię malutkiego nawet do jedzenia i mówię: idź do pokoju, zamknij się, teraz ja zostaję z córeczkami, to dla niej to jest największe pokazanie miłości. Dla mnie, jak przychodzę do domu i czasami dokładnie mogę mieć taki sam moment, że chcę się wyciszyć, jestem w domu w swoim bezpiecznej przestrzeni. Takimi małymi gestami, kiedy coś zrobimy dla drugiej osobie, czynami, ale nawet tym słowem, kiedy mówimy naszej żonie, że jest piękna, że ją kochamy, że chcemy z nią być.
Czyli czynami.
I tak samo mężczyźnie, no mężczyzna może tam, że piękny to może nie, ale że na przykład jest osobą odpowiedzialną, że ona się przy nim czuje bezpiecznie, bo mężczyźnie się raczej komplementuje w jego czynach, tak jest.
Szacunek, podziw.
Bycie dżentelmenem, no to to nas buduje. Kiedy my nie zauważamy tych rzeczy, które dla siebie robimy, to niszczymy nasz związek. I kiedy kobieta się stara, zrobi coś, nawet to jest dużym wysiłkiem, ale coś małego, bo przez cały dzień, kiedy nie wiem, zostaje w domu, no, mówię pewnym stereotypem, ale załóżmy, że zostaje w domu i nie miała już siły, ale zrobiła nawet kanapki dla tego swojego męża. No to jak on tego nie zauważy, to jej się nie będzie chciało, bo ona będzie czuła, no po co mam to robić, jak on nawet nie powie zwykłego słowa dziękuję. A mnóstwo takich par wokół siebie żyje, którzy tego nie robią. I tak samo z perspektywy męża. Jeżeli mąż coś zrobi dla żony, mały gest, nie wiem, przykręci jej nawet tą szafkę, to jeżeli my nie wyrazimy tego, to potem to zamiera w nas i to z każdą chwilą coraz mocniej, coraz mocniej jesteśmy przyzwyczajeni do siebie, przyzwyczajamy się, a nie powodujemy, że jest ta iskra w tym związku, a tą iskrę trzeba cały czas wprowadzać.
Czyli warto przeczytać książkę nie tylko Osoby, które szukają, ale również osoby, które budują już te relacje. No i teraz właśnie pytanie, gdzie, jak nabyć tę twoją książkę?
Można ją nabyć w kawiarni Agere Contra na Chłodnej 2/18 w Warszawie, na różnych naszych spotkaniach, na stronie koniecbyciasinglem.pl, także przez stronę wydawnictwo AA, które zaproponowało właśnie wydanie tej książki. Zresztą przyznam szczerze, że wydawnictwo naprawdę jakby takie ogromnym zaufaniem mnie obdarzyło, bo dołożyło wszelkich starań, żeby ta książka, no mi osobiście ona naprawdę się podoba, kiedy ją zobaczyłem, bo ona ma też zadrukowany cały ten, jak to się nazywa, nie front, tylko o, kartki z tej strony, <laughs> niech będzie. I tak samo jakby dołożyła tutaj w tej książce starań, żeby ona rzeczywiście wyglądała ładnie też w środku. I dużo osób, kiedy ją czyta, to mówi, że daje to ogromną możliwość łatwego odnalezienia od razu tych wszystkich elementów.
Wszystko jest w punktach, uporządkowane.
Tak, tak. I daje możliwość znalezienia od razu tych elementów, do których chcemy wrócić.
Graficznie.
I tak samo przy tych ćwiczeniach, które tutaj są. Te ćwiczenia są trudne. To nie są takie ćwiczenia, które my możemy zrobić w ciągu chwili. One wymagają od nas zaangażowania i skonfrontowania się z samym sobą. Więc dobrze jest ją czytać i od razu mieć jakiś albo notatnik, albo w książce zapisać sobie jakieś odpowiedzi, żeby potem do nich wrócić, żeby postarać się troszeczkę wejść głębiej. A materiały są oczywiście na stronie też Koniec bycia singlem. Tam, kiedy skanujemy sobie ten kod QR, to możemy sobie obejrzeć te materiały filmowe, które są uzupełnieniem. Także serdecznie zapraszam. Będzie mi niezmiernie miło, jak Państwo też dacie jakąś swoją opinię na temat tego, jakimi trudnościami Wy się mierzycie, ale też jak na Was ona zadziałała i które z tych elementów Was najbardziej przekonały.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.